Proszę cię, masz dopiero osiemnaście lat, a tobie się wydaje, że wszystko możesz?
Brak ci doświadczenia. Musisz być cierpliwy.
Nie zatrudnię cię przed ukończeniem studiów, ale możesz liczyć na nieodpłatne praktyki.
Ludzie w twoim wieku nie mają bólów głowy. Jakie ty możesz mieć problemy?
To dzisiejsza młodzież. Myśli, że wszystko wie.
Jesteś, Jesteś za młody.
Jesteś za młody.
Jesteś za młody.
Jesteś za młody.
Brzmi znajomo?
By organizować wielotysięczne demonstracje.
By założyć własny biznes.
By odkrywać prawdę.
By prowadzić badania naukowe.
Niezamłodzi, żeby zmieniać świat!
A ty? Jaką historią chcesz się z nami podzielić? Pisz na hashtag niezamłodzi.
Czas,
Czas na młode pokolenie!